Zadanie dwunaste. Punkt A' jest obrazem punktu A w symetrii względem prostej x plus cztery jest równe zero. Zatem, no dobra, ee, rysujemy to sobie. Gdzie jest nasze A? Nasze A to jest x, a to jest y. To jest minus jeden i minus dwa. Czyli to jest minus dwa, czyli punkt A jest tu, hop, a ta prosta. Zobaczcie, to jest x plus cztery jest równe zero, czyli można by było powiedzieć, że x jest równe minus cztery. Czyli ta prosta będzie tu. Minus cztery, hop, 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 hop. To jest tutaj ta prosta. I symetrię względem tego, tej właśnie prostej, czyli to będzie dokładnie z drugiej strony tu, hop. Widzimy, że między minus jedynką, na której leży A, są trzy jednostki do tej prostej i trzy jednostki muszą być do tej prostej, czyli tutaj będzie minus siedem, a wysokość punktu się nie zmieni, czyli A' to będzie minus siedem i minus jeden. Szukamy odpowiedzi. No i to nie będzie minus jeden, tylko minus dwa. No bo punkt A miał minus dwa. Ja się przejęzyczyłem po prostu i szukałem odpowiedzi i to jest odpowiedź B.